Dzień dobry, witam kochani i dziękuję za subskrypcje, lajki i komentarze, które mnie bardzo cieszą i motywują do tworzenia nowych wzorów i pokazywania w filmikach. Motylki malutkie, kolorowe. Jest filmik z takimi, a te są troszeczkę inne, bo mają inne skrzydełka. Trochę je usztywniłam. Można je tak zaginać. Mogą zdobić mandale, bukiety, a nawet kapelusze. Fajnie wyglądają, jak się je włoży na takim druciku do doniczek z kwiatami. Taki sztywny drucik. Ja tutaj na nożyczkach robię takie kółeczko. Trochę mi wyszło za duże. A tutaj prosto i klejem na gorąco od spodu przyklejam. Rozpiętość skrzydełek to siedem centymetrów i wysokość też powinna być siedem centymetrów. Najładniej wyglądają, jak się je robi z bardzo skręconej mocno nitki. Na przykład maxi kordonek albo muza dziesięć. Natomiast gable są trochę cieńsze, to obrabiam te skrzydełka takimi ząbkami. Robi się je bardzo szybko. Mają tylko pięć rzędów, łącznie z tymi ząbkami. A wykonuję szydełkiem jeden dwadzieścia pięć milimetra i muzą dziesięć. Oczko magiczne, a w nim jedenaście półsłupków, bo ten liczę jako dwunasty. jedenaście półsłupków. Pierwszy, drugi, trzeci, czwarty, piąty, szósty, siódmy, Ósmy, dziewiąty, dziesiąty i jedenasty. Wchodzę w pierwsze oczko tego półsłupka, oczko ścisłe. To jest rząd pierwszy, rząd drugi. Jedno oczko i dwa półsłupki w następnych oczkach. Pierwszy i drugi. Cztery oczka łańcuszka na łuk do następnego oczka tego półsłupka i półsłupek. I cztery oczka. I do następnego oczka półsłupek. Cztery oczka łańcuszka do następnego łuku i półsłupek. Dwa półsłupki w następnych oczkach. Pierwszy i drugi i cztery oczka łańcuszka do następnego oczka tego półsłupka i półsłupek. Jeszcze dwa półsłupki. Przepraszam, nie dwa półsłupki, tylko dwa łuki. Też czterech oczek łańcuszka. Cztery do następnego oczka, półsłupek, cztery do następnego i półsłupek. Po jednej stronie są trzy łuki i po drugiej stronie też trzy łuki. Wchodzę do pierwszego oczka i przeciągam nitkę. Mam trzy łuki po jednej stronie i trzy łuki po drugiej stronie. Rząd trzeci. Jedno oczko. I tu są dwa oczka, półsłupek i drugi półsłupek w następnym oczku. Do łuku i półsłupek. piętnaście oczek łańcuszka teraz będzie na ten większy łuk, na to większe skrzydełko.
jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście. Wracam w ten sam łuk półsłupkiem. Do następnego łuku półsłupek. I do tego trzeciego półsłupek. I on jest taki mniejszy, bo z dziesięciu oczek łańcuszka, więc dziesięć oczek. dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Wracam w ten sam łuk i półsłupek. To jest na ten większy, na to większe skrzydełko, a ten łuk na to mniejsze. Teraz będę robiła ten odwłok, ale jak ktoś nie chce, to półsłupkami przechodzi przez te trzy oczka. Ja zrobię ten odwłok. Pierwsze oczko, półsłupek, w drugie oczko półsłupek i szesnaście oczek łańcuszka. jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście, szesnaście. Wracam w to samo oczko, półsłupek i w następnym oczku też półsłupek do łuku i półsłupek. I też dziesięć oczek łańcuszka na ten, na to mniejsze skrzydełko. Tak jak było tutaj po tej stronie. dziesięć oczek łańcuszka i wracam w ten sam łuk półsłupkiem. Mam dziesięć oczek łańcuszka na to mniejsze skrzydełko na dole i też wracam w ten sam łuk półsłupkiem do łuku następnego półsłupek i do następnego półsłupek i piętnaście oczek łańcuszka na drugie skrzydełko u góry. piętnaście oczek. Jest zrobione piętnaście oczek łańcuszka w tym samym łuku na to drugie skrzydełko. I teraz wkuwam się w pierwsze oczko tego półsłupka i zamykam. Przechodzę do następnego oczka. Jeszcze trzeba zrobić półsłupek, zawsze zapominam. I w następnym oczku półsłupek i w następnym oczku półsłupek. I tak wygląda góra tutaj przy tych czułkach. Teraz te skrzydełka będą robione dookoła, do łuku tego dużego skrzydełka półsłupek i jeszcze jeden półsłupek i trzy słupki. Pierwszy, teraz oczko łańcuszka na poprzeczkę, drugi słupek i też jedno oczko dzielące i trzeci słupek. Tu wszędzie są te oczka dzielące. Trzeci, jedno oczko. I teraz dwa słupki podwójne. Pierwszy, drugi słupek podwójny. Teraz dwa słupki potrójne. Oczko dzielące i dwa słupki potrójne. Trzy razy nawijam na szydełko nitkę. I jeszcze jeden. I trzy oczka łańcuszka na ten mniejszy tutaj łuk. Trzy. Jeden, dwa i trzy. I też dwa słupki potrójne. Pierwszy oczko dzielące, drugi i teraz dwa słupki podwójne. Pierwszy, Oczko oczywiście dzielące i drugi słupek podwójny, oczko dzielące. Ja tutaj wyciągam trochę tą robótkę, żeby tak dobrze było widać, bo w rzeczywistości robię bardziej ściśle. I teraz trzy słupki pojedyncze. Yy, pojedyncze, tak. Pierwszy, oczko dzielące, drugi, oczko dzielące i trzeci słupek i dwa półsłupki. Pierwszy i drugi w tym samym łuku. Tu mamy jedno oczko, drugie i trzecie, to w środkowe i półsłupek. Przechodzimy od razu do tego mniejszego skrzydełka, do tej mniejszej, mniejszego łuku i półsłupek. Nie wiem, czy powiedziałam, ale to jest rząd czwarty. Jeden półsłupek zrobiony, półsłupek drugi. I teraz trzy słupki. Pierwszy, oczko dzielące, drugi i trzeci. I dwa słupki podwójne. Pierwszy i drugi. I trzy oczka na łuk. I dwa słupki podwójne. Jedno oczko dzielące. I drugi słupek. Drugi słupek podwójny. Jedno oczko dzielące i trzy słupki. Pierwszy, drugi i trzeci.
I dwa półsłupki w tym samym łuku tego małego, mniejszego skrzydełka. Tu są trzy oczka. Tu jest ten odwłok będzie. Jeden, dwa, trzy. W środek. To środkowe oczko i półsłupek. I od razu przechodzę do tego odwłoku. Półsłupek. Ten odwłok obrabiam, jak to było szesnaście oczek łańcuszka, to wystarczy osiemnaście oczek, osiemnaście półsłupków. Nie musi być gęsto. Jest pierwszy, cały odwłok półsłupkami. Drugi, trzeci, czwarty, piąty, szósty i tak do końca, żeby było osiemnaście y, tych półsłupków. Ten odwłok już od-, obrobiłam półsłupkami i tak samo w środek, tu słupek, tu słupek, tu słupek, w środek i półsłupek. I on się tak fajnie zakręca. Tak wygląda trochę naturalnie. I tę, tą stronę tych skrzydełek obrabiamy tak samo, jak już pokazywałam te dwa. Więc dwa półsłupki, pierwszy, drugi półsłupek i dwa, i trzy słupki. Pierwszy, następne będą dzielące jednym oczkiem. Tak robimy to małe skrzydełko, jak i to duże w ten sam sposób, jak po tej stronie. A przechodzimy tak samo, jak tutaj pokazywałam. Robię dalej to małe skrzydełko. To były dwa półsłupki, potem słupek, jedno oczko dzielące, drugi słupek, oczko dzielące, trzeci słupek, oczko dzielące, bo to jest skrzydełko przy tym odwłoku, takie same jak to, to małe. I teraz dwa słupki podwójne. Pierwszy oczko dzielące i drugi słupek podwójny i oczko dzielące. Yy, trzy oczka na łuk. Raz, dwa, trzy i dwa słupki podwójne. Pierwszy, jedno oczko i drugi Jedno oczko i trzy słupki. Pierwszy, drugi i trzeci słupek i dwa półsłupki. Pierwszy i drugi. W środek to jest jedno oczko, drugie, trzecie, środek oczka, półsłupek i do łuku dwa półsłupki. Do tego większego skrzydełka. Pierwszy, drugi i trzy słupki. Pierwszy, jedno oczko dzielące. Teraz drugi słupek, jedno oczko i trzeci słupek, jedno oczko i dwa słupki podwójne. Pierwszy i drugi, jedno oczko i dwa słupki potrójne. Pierwszy i drugi i trzy oczka na ten środkowy łuk. I dwa słupki podwójne, potrójne, potrójne. Pierwszy, drugi, teraz robię trochę szybciej. I dwa podwójne. Pierwszy, drugi, oczywiście dzielimy jednym oczkiem łańcuszka. I trzy słupki. Pierwszy, drugi i trzeci słupek i dwa półsłupki w tym skrzydełku. Rozciągam, bo to był półsłupek do tego oczka I oczko i półsłupek. Półsłupek. Przechodzimy od razu do następnego oczka i też półsłupek. I tak wygląda na razie ta robótka. Teraz te czułki. One są z trzynastu oczek łańcuszka. jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Teraz paznokciem tu zaznaczam. dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście. Wracam tu, gdzie mam zaznaczone w to oczko i przeciągam nitkę. W każde oczko przeciągam nitkę i w następne oczko przeciągam nitkę i w następne też nitkę przeciągam, w następne nitkę, w następne oczko przeciągam i jeszcze tu jest teraz tu przy samym też już mam jeden zrobiony. Wchodzę w to samo oczko, półsłupek i tak samo robimy to drugie czółko, tak samo jak to, też trzynaście oczek łańcuszka. W ten sam sposób wracamy. Mamy zrobione te dwa czółka, następne oczko i półsłupek. I w następne wkuwam się i biorę kolorową nitkę. Ja mam tutaj taką bladą różową, trochę za blada, ale może będzie lepiej widać. I dwie nitki razem teraz, oczkiem ścisłym. Teraz tej białej nitce, nitkę już zostawiam i będę robiła samą tą różową. Jeszcze raz przerobię te dwie nitki razem i trzy, jeden, dwa, trzy oczka łańcuszka. Utnę później i pochowam te nitki. Teraz mi się tu plączą.
I teraz tak. To, był, to były półsłupki, to w oczko słupka. Oczko ścisłe. Przeciągam nitką. I trzy oczka. Jeden, dwa, trzy. I w oczko słupka. Nitkę przeciągam. Jeden, dwa, trzy. W oczko słupka i przeciągam nitkę. Jeden, dwa, trzy. I też w oczko słupka. Trzy. W oczko słupka. W oczko słupka. Trzy. Oczko w słupka. Jeden, dwa, trzy. I tu w środkowe oczko, bo to były trzy oczka łańcuszka. To w to drugie. I jeszcze raz w tym samym oczku. Trzy. Jeden, dwa, trzy. W oczko słupka. I w oczko słupka. Tak do końca tutaj na środku się spotkamy. Tu przy tych dwóch, co są przy sobie te skrzydełka. Mam zrobione trzy oczka łańcuszka i teraz tu są te dwa półsłupki, tu i tu. To to jedno oczko opuszczam i w to oczko przeciągam nitkę i też opuszczam to je oczko, tylko w to następne. I też przeciągam nitkę i trzy oczka łańcuszka. Teraz i wkuwamy się w oczko słupka, bo tu jest półsłupek, oczko półsłupka, oczko słupka i trzy oczka. I w następne oczko i też przyciągamy. I w następne oczko słupka i tak dookoła. A ten łuk robimy tak samo jak przy tym dużym skrzydełku. Trzy oczka łańcuszka. Jestem tutaj przy tym odwłoku. Tu był słupek, to oczko opuszczam i w następne Opuszczam to oczko następne i tak wygląda obrobiona ta jedna strona. Teraz zaginam ten odwłok i trzy oczka łańcuszka. Jeden, dwa, trzy. On zostaje po prawej stronie. Przechodzę do oczka. Tu mam ten, to małe skrzydełko i oczko też ścisłe. To zostaje po tej stronie odwłoku. I trzy oczka łańcuszka. Jeden, dwa, trzy. I do, do oczka słupka. Jeden, dwa, trzy. I do następnego oczka słupka. I tak robimy dookoła to skrzydełko i to. I tutaj proszę zamknąć oczkiem ścisłym. I tak wygląda lewa strona, nitki pochowane, poucinane, bo tu jest to przejście nad odwłokiem tego koloru, a tak prawa strona. Uga z wikolem jeden do jednego. Namaczam i wszędzie najpierw po lewej stronie rozmarowuję, później po prawej takiej podstawce. Wszędzie dokładnie też, jak już wszędzie namoczę, to wtedy na styropian i przypinam igłami. Zakręciłam jeszcze tutaj ten odwłok, żeby fajnie wyglądał. I już kułam się. I tu czułka. I już jest, proszę, do wyschnięcia. Można jeszcze te boki, ale to niekoniecznie. Dziękuję, kochani, za wspólną pracę. Serdecznie pozdrawiam. Do usłyszenia.